Siemka, witam was w kolejnym materiale na kanale Fabryka Kluczy kropka p l. Kolejny odcinek z Dead Island i dzisiaj trochę skład nam się powiększył, bo wita was Ratchet i Seromak.
No siemanko.
Siemanko.
Docelowo skład będzie czteroosobowy, ale tu chyba już nie za czasów Fabryki Kluczy. Więc co, lecimy dalej. Trochę żeśmy się przesunęli, bo <laughs> w trakcie nagrania wystąpiły pewne problemy i teraz w tym momencie jesteśmy na jakimś podejście gdzieś na wodzie. U jakiejś Swietlany i w tym i sobie chyba od niej wracamy.
Pat, pat, sorry, że ci przeszkodziłem.
I pan Seromak właśnie kopnął jakiegoś zombiaka w... Nie powiem w co?
Ale to pamiętasz, pamiętasz, jak wspólnie graliśmy, go zbutowaliśmy i tak wpadł fajnie do wody.
Wszystkich się kopało zawsze.
Aha.
Dobra, czy ktoś mi może powiedzieć, jakie mamy zadanie?
Mamy zadanie znaleźć alkohol. Znaczy nie alkohol, tylko tak.
Yy, a, musimy pierw zawieźć alkohol, to po pierwsze.
A takie zas...
A szampan?
Czy, czy pan Seromak chciałby za nami iść dzisiaj?
Tak, a takie pierwsze...
Kiedykolwiek nawet za nami.
A takie pierwsze zasadnicze pytanie, które levele macie? Bo nie śledziłem was.
Jeju, to, że ty masz dziewiąty, to nie musisz ten szpanować, okej?
A jakie wy macie?
My mamy siódmy, już to żeśmy ci dzisiaj mówili.
A jakie... Nie wiem, nie ogarnąłem.
Ach.
Nic nowego.
Bez zmian widzę.
Zombie, zombie, zombie! Widzę zombiego po lewej twojej, z tyłu.
Zmęczyłem się. To jest babka, która tutaj ze mną dzisiaj handlowała. Się nie zdener- zdenerwowała się najwi- najwidoczniej na mnie dzisiaj.
Chciała tą handlować? Smacznego, dzień dobry.
O, ładnie poszedł. Dziesiąty.
Czy ty nie masz żadnej broni innej, tylko ręce?
Ja kastety mam przecież założone.
Aha, no może tak. Nie zauważyłem, bo machasz tymi rękoma. Ktoś tu kopie zwłoki.
<laughs> Ja? Znowu.
Chuck Norris.
Nasz ulubiony przyjaciel.
Biegnę.
Moja postać się strasznie mocno męczy. Gdzie jest mój pasek?
O. Aha, bo przecież ja mogę szarżować.
O nie.
Znowu on.
Ja, ja nie wam nie pomogę. Ała.
Czekajcie, wezmę może coś innego na niego.
<laughs> Okej. No wiesz, kastety raczej nic nie pomogą.
Albo, odsuń, albo odsuńcie się, a ja granata tam rzucę po prostu.
Wyrzucaj.
Trochę na jakości spadliście, a mam nadzieję, że to się poprawi za chwilę.
O, wpadł do wody. Mam nadzieję, że ich zabiję.
No niezbyt.
Dobra, odsuńcie się. Uwaga, spieprzaj w tył! O tym mówiłem. O tym mówiłem.
Ojej.
Dobra, to jak zabiję.
Na razie.
<laughs>
Radźcie sobie sami.
Boże, jakiś ty słaby.
Ty?
Chodź tu, chodź tu. O kurde.
Weź go od tyłu.
Wow! Zmęczyłem się trochę. Jeszcze od pleców nam coś przyszło, dlatego.
Ała, boli mnie, uderzył mnie.
Ja zmienię broń go.
Mamo, zombie mnie bije.
Czemu wołasz mamę, kiedy bije cię zombie?
Takie przyzwyczajenie. Bo ty nie wiesz, co się działo w pierwszej serii z nim.
Pogryzło mnie.
Dobra, już wiem, że na przyszłość jak będziemy nagrywać, to któryś z was musi założyć konferencję, bo spadacie mi trochę na jakości. Co ja tu robię?
Hmm.
Oswietlany jestem.
Albo zaczniemy korzystać z innego komunikatora.
No Boże, chodźcie tu.
Nie chwaląc
TeamSpeak.
Sam jesteś jak to mumble.
się. <laughs>
TeamSpeak jest lepszy.
Nie, mumble.
TeamSpeak.
O, mamy tu, będą się bić. Uwaga, kto pierwszy?
Czekaj, bo ja szukam napoje.
Przypominam, że to ja mam granaty.
<laughs> A ja mam sierp.
Ale ty mi nic z nim nie zrobisz, a ja granatami to wy tak. Przynajmniej ci przewrócę.
Znajdę butelkę.
A ja mam butlę gazową, chcecie?
Pamiętasz? Pamiętasz butlę?
Będę pierwszy.
Pamiętasz butlę?
Z butlą zawsze były jazdy.
Pamiętasz?
Tu też są.
No, rzucaliśmy w zombiego i go męczyliśmy.
Nic się nie zmieniło. Ten w ogóle jak jakiś dziadek. Pamiętasz, za moich czasów to kiedyś było fajnie. Za moich czasów to się zombiaki od, ra- od razu obcinało głowę.
No, nie moja wina. No.
Kopnij go tam, o, wpadł do wody przez płot.
Lol.
To było dobre.
<laughs> Ale czekaj, ja, ale ja chcę butlę gazową, bo z tym były śmieszne rzeczy.
Przez dziurę wyleciał.
Pamiętasz, jak męczyliśmy zombiaka?
Jedziu, zostaw tą butlę gazową, dobra?
Nie, nie, znajdę ją jeszcze.
Wolę ją kopnąć, bo może wstanie. <laughs> Ty też widzę, Ratchet.
Nie, ja dla pewności, nie, ja tobie nie ufam.
Znalazłem! Znalazłem prezent! O, jaka czerwona! Czekajcie, dajcie mi zombiego, dajcie mi zombiego. A gdzie macie zombie?
Nie wiem.
Nie ma zombie.
Jak...
Idziemy po samochód, a i wracamy.
Musimy tu na górę po samochód iść. Kto prowadzi dzisiaj?
Pamiętasz?
Ja.
To ja! Ja! Ja!
No z butlą to na pewno będziesz pierwszy.
Dobra, ktoś będzie trzymał butlę na pace. <laughs>
Dawaj, Ratchet, zostawiamy go.
Mam strzelić? Mam strzelić?
A rzucaj! <laughs>
<laughs>
<laughs> Coś ci nie poszło, Sero.
Cicho.
Ja tylko tak biegnę, biegnę i nagle, nagle słyszę takie boom.
Boże.
Jak on sam siebie wysadził.
<laughs>
<laughs> Tak w ogóle to muszę wziąć ten, yy, broń sobie naprawić. Boże, przypominam sobie mechanikę tej gry.
Cud nad Wisłą.
No.
W ogóle jak twoja postać biega, to nawet nie mam pytań. To jakby jej się ręce przykleiły do, do torsu.
No. <laughs> Ninja. Ninja.
Ratchet nas zostawił, ta menda jedna społeczna. Wracaj tu.
O, tu jest latarnia, muszę iść naprawić te rzeczy.
Poszedł.
Wszystkie będą moje!
<laughs>
O, dobrze, ja rzeczy muszę naprawić.
Ojej.
Wszyscy mamy zombie. Mami ja.
No mam.
Ej, tym też się dało rzucać, pamiętam którymś. Jezus, zabiło mnie prawie. Czuję się jak Dead...
Obciąłem zombiakowi.
Jak w Walking Dead się czuję normalnie.
To wszystko przez tego, przez Seromaka. Przyszedł i wszystkie zombiaki są mocniejsze.
Owszem. Trzeba się uczyć grać.
Ała.
Jakaś menda mnie kopła, moja postać się męczy za szybko.
Tak.
No ja też, o Jezus. Było blisko. Ej, co to było?
Oddaj mi sierp, miał w plecach mój sierp. Skąd oni się tu? Wąt mi stąd!
Nie wiem, oni... Oni jakoś się dziwnie pojawiają, nie wiadomo... Oj.
Broń mi się psuje, broń mi się psuje, mam kij baseballowy. Lubię kij baseballowy, bo można zrobić tak.
Kiedyś go zabiję, kiedyś go zabiję, kiedyś go zabiję, kiedyś go zabiję. Fuck, zmęczyłem się.
Pomogę ci.
<laughs>
Ha, widziałeś jak ci pomogłem? Jestem miły.
Czekaj, głowę muszę odrąbać.
pięć złotych.
Mm, jaki miły.
pięć złotych.
Jaki miły.
Patrz, jak zobacz, już wziął samochód, <laughs> pojedzie bez nas.
Ej, jak tu się naprawia obronie? Czekajcie, chwilę.
No pojedziemy, zaraz naprawimy, chodź.
Tutaj chyba nie jest jeszcze otwarty ten, ten, ta możliwość naprawy, dopiero tam mamy jeszcze w tym, w centrum.
Czekajcie, posprzedaję sobie rzeczy.
Ojeju, ten teraz będzie sprzedawał. Zobaczymy, jak wygląda skupiony Ratchet za kierownicą. Dzień dobry pani.
Ale to ja
Dzień dobry.
O C i A C do kontroli, proszę.
miałem prowadzić! Ale to ja miałem prowadzić!
O C i A C proszę, co pani?
Masz, prowadź, zobaczymy jak nowy nasz kolega prowadzi. Znaczy mój nowy, a... No. <laughs>
Jego, jego stary.
Zobacz, jakie dziwne rejestracje tu są. D trzy cztery D piętnaście siedemdziesiąt cztery N D.
Bo to jest... Bo to jest... Wiesz co?
Dead Island. I to.
Dokładnie.
Zobacz, jak ten koleś się wystawił.
Mmm. No cześć.
I Czekajcie, muszę się przesiąść, muszę się przesiąść.
I tak go kopnąć. Dobra, poczekaj, bo my musimy wsiąść. Kto idzie ten na pasażera z przodu?
Nie.
Nikt.
Ja i znowu będę hamował.
<laughs>
To ja idę na pakę.
<laughs>
Ja nie chcę z tyłu.
I proszę państwa... O, znowu wysiadłeś, co ty robisz?
O, cześć.
I proszę państwa, witamy w dzisiejszym programie Jak nie jeździć samochodem z Seromakiem.
Tak.
Seromak za kierownicą, odpal, jedziemy.
I teraz macie, drodzy państwo.
Za moich czasów to się szybciej jeździło.
What, what the fuck?
Silnik to jest zepsuty.
O kurde. Będziemy musieli wstawić ten napis piętnaście minut później, albo trzy dni później.
No i, no i zobacz jak on...
Pierwszy zakręt, pierwsza latarnia.
Nie, tak być nie może. Ja, ja ci zabieram prawo jazdy, dziękuję, dobranoc. No i zaraz druga lat.
Uwaga, zombie, zombie!
O, ten mój. O,
To będzie straszne.
Tak, bardzo.
tak każdy zrobi po drodze.
Jak...
Ja od razu mówię, że to będzie... Ojeju.
O,
Nawet przez bramę nie potrafisz...
Adrian, ja coś czuję, że będziemy musieli wprowadzić ten napis piętnaście minut później.
ale w lewo czy w prawo?
<laughs> Trzy dni.
Ale w lewo czy w prawo? Dobrze jadę w ogóle, mówcie.
Tak, cały czas tą drogą jedziesz, prosto.
Prosto.
Jedzie! A! Uciekł.
Ja nie patrzę w ogóle do przodu, bo nie chcę wiedzieć, co tam się dzieje.
Trzymaj, weź mnie za rękę, Adrian. <laughs>
O!
Pomódlmy się. Dobrze, że tu karetka jest niedaleko, to...
O matko.
Spokojnie. Dobra, jak za moich czasów się jeździło wolniej.
Chyba szybciej.
Nie. <laughs>
Szczęście dojeżdżamy.
To już końcówka. Prosto!
Prosto.
Panie kierowco! Prosto!
Panie Ratchet, łapie pan tam czas?
Tak.
Żeby nie było, że piętnaście minut to dwadzieścia. Takie zakrzywienie czasoprzestrzeni.
Mm.
Ale już nie wiem, kiedy zaczęliśmy. Ała.
Już wysiadłeś? Może...
<laughs>
Hmm, ja też może to zrobię, bo to jednak dobry pomysł.
Cicho. Dawno nie jeździłem.
Powiem ci, że jeszcze takiego parkowania nie widziałem w drzwiach.
<laughs> Przynajmniej zombie nam nie wejdą. To chcesz.
Tak, tu możesz sobie naprawić, a ja idę do tego gościa oddać mu butelki.
Napraw.
I still don't have everything.
Napraw.
Hudu, dewodu.
I still don't have everything.
Jest taka piosenka Lemo.
Dobra, nie wiem co chcę, ale nie, nie zrobiliśmy tego.
Better way to kill those things.
Ulepsz. Stwórz. Mm. Ej, kasę bym sobie ulepszył, bo dobrze się mi tym bije.
Pićku.
We're safe here for now, but there's
Kurde.
Na razie jesteśmy bezrobotni, a bezpieczni.
still a lot to do. A lot of people here need help. Go talk to them.
Zobacz, co da się zrobić.
Ojeju, dobra, coś z tymi zadaniami nam nie pykło.
Nie wiem, nie wiem, co wy tu robiliście.
No strasznie.
Nie było mnie. Ej.
Adrian, a pamiętasz, co rano dzisiaj gadaliśmy? Chodź sobie ułożymy jakiś plan, jakiej będziemy robić misję.
Że co?
<laughs>
Aha, jakie będziemy robić misje? No, no dzisiaj nam to wyszło w stu procentach.
Tak.
Tak, jak najbardziej.
Powiedzieć wam coś.
Nie.
Dobra, weź cię ktoś niech wierzy, jak weźmie jakąś misję, bo zawsze ja wybieram, co mamy wziąć.
Mam broń na...
I...
No.
Mam broń na sześćdziesiątym levelu. Hmm.
A co mnie to interesuje? Niech Ratchet zobaczy, jakie są misje.
Pukając do nieba bram. Tutaj nie robi... Nie, to zrobiliśmy.
Pukając do nieba bram. U mnie jest, że nie.
Zaczęliśmy. Ale zaczynaliśmy, czyli gadaliśmy.
Pomóż ludziom wokół latarni morskiej, to jest to.
<clears throat> No.
Podążaj za Colinem, porozmawiaj z Jamesem. Dobra, to weź może coś innego.
Hmm. Może, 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 no, bo, Boże, Boże, no.
Mój skarbie.
Mój skarbie, a my żeśmy tego już kiedyś nie robili?
Nie, nie dokończyliśmy chyba.
Ale my to robiliśmy. Ha.
Dobra, chodź, robimy mój skarbie. Wyłazić z tego sklepu.
Patrz, krzesło przewróciłem.
Ja?
Czekaj, ja chcę nową butlę gazową, bo moja stara przyjaciółka się zgubiła.
Tutaj nie ma butli gazowych. Specjalnie dlatego, żebyś nie mógł męczyć N P C-ów.
Nie. <laughs>
One są poza za terenem. Kto prowadzi?
Ja!
Ma wszyscy wybrali sobie misję?
Tak.
A ja nie wiem, jaką mam misję wybrać, a może ją w ogóle nie mam.
Mój skarbie weź. God damn it.
Zdanie. Mój si? Mój si.
<laughs> Mój si.
Wiesz, dlaczego mi się tak skojarzyło? Zobacz sobie tę misję.
Dobra.
Tymbark.
My precious. No tym bardziej są.
Mam jechać, mam jechać normalnie?
Ja już wsiadłem.
Tak, jedź normalnie.
O, Ratchet tym razem z przodu.
Nie wiem, co zrobiłem w tej chwili. Kliknąłem, żeby wsiąść z tyłu.
<laughs>
Aha. <laughs>
Ja zamknę oczy.
Możesz wyświetlić historię podpowiedzi w menu dodatków.
Ej, tam był zombie. Cofnę się do niego. O nie.
Nie, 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 jedź, jedź.
Wygląda na rozjechanego już.
<laughs> O, lusterko.
O.
Musisz tam wjechać do środka.
Tak nagle wyskoczył. O, czekaj, wróć. No tam.
Ja wysiądę, a on tam wjedzie.
Dobrze.
A uciekaj! Jedzie!
<laughs> Cicho. Wjadę, spokojnie.
Bo tu trzeba kobietę wziąć.
Znowu tu?
A nie, tu może tym autem wyjedź pierw. Nie wjeżdżaj tu jeszcze, Sero. Na razie wyjedziemy tym autem. Brum, brum, brum. Powtórkę z rozrywki macie w dzisiejszym odcinku.
Tak.
A nie jest ten koleś tutaj, już zmęczony.
Który?
No ten, co mu ostatnio głowę rozwaliłeś, to mu rozwaliłem właśnie.
Właśnie zombie bije w moje auto. Zepsuł mi szybę. Zepsuł mi szyby. Jezus.
Toż to niedobry zombie.
Zepsuł mi szyby.
Jest, znalazłem naszyjnik. Możemy już wracać.
Marypresies? Aha, to szybko poszło.
A ja, te, a ja też to znalazłem, jeżeli ty to znalazłeś?
Hurra! Tak, ty też już to znalazłeś, bo my wszyscy jesteśmy połączeni umysłem.
Owszem. Nie, nikt mi nie zajął mojej. No ten.
Czemu wybiłeś szybę? Brzydka była?
Ja.
Nie podobała ci się?
No chłopie, y, pękła, bo jakiś zombie z drugiej strony mnie uderzył, a pękła mi... Uderzył mnie z lewej, a z prawej mi pękła. Taki.
No, jedziecie!
<laughs>
<laughs> Monster truck.
Nie w tą stronę.
Haters.
Z tego co widzę, to nie za bardzo wam to idzie.
Haters gonna hate!
Fudu, fudu.
Dobrze, że mi lepsze auto wziąłeś.
Aha, czyli my jedziemy na dwa samochody, tak?
Tak.
Tak. Dlatego go pieprzłem.
Czemu ja jadę z Seromakiem?
<laughs>
<laughs>
Znaczy, wiecie co, jazdo, jazdą to ja tego nazwać nie mogę, ale...
Przecież już się przyzwyczaiłeś.
Tak.
<laughs>
Mam chorobę lokomocyjną.
To już nie mój problem.
Ten samochód był na początku czerwony, a teraz nie, może nie. Już mamy trzy samochody, w tym jeden zaparkowany w dziwny sposób.
Teraz też ładnie zaparkowałem.
<laughs>
Chyba że to nie o mnie mowa.
No wiesz, ale mi chodzi o wcześniejszy sposób parkowania Sero.
A.
Eee, tam.
Oddał ktoś już tego questa, czy co, tą misję, czy coś w ten deseń?
Help me.
No już tak właśnie to robię.
Och, bardzo dziękuję. Co ci dała?
Mm. Tasaka.
Mocny tasak kuchenny. A co mi tam wezmę sobie?
Ja mam męczący.
Tak, B... Tak, B T W.
Zgubiłeś się?
To, że się tak zareklamuje się. To by...
O, będzie reklama, uwaga!
Uwaga.
Uwaga, uwaga, nadaję. <laughs> Nie, we, weź podeślij
Telewizja trwam.
I heard this scourge came from outer space.
mm, na mój kanał odes-, odsyłacz jakiś.
Ta, wrzucę linka.
Aha.
I tak tam nic nie masz.
On a goddamn meteor.
Mam, mam.
Tak cię nikt nie ogląda.
<laughs>
Będę niedługo znowu robił, ale na razie się opierdzielam i odpoczywam przed sezonem nagrywania.
Bo się strasznie zmęczyłem siedzeniem.
Tak, zima mnie dobiła.
Tak, zima straszna, straszna.
Dobra, co teraz?
Teraz zrobimy
I jaki czas?
polanie.
To jest pytanie.
No jeszcze mamy parę minut.
Hurra!
Hurra wszystkim dzieciom.
Zaginiona na antenie, sprawy rodzinne, szukając, pukając do nieba bram i promyk nadziei. Porozmawiaj z Darwinem. Musimy jechać do latarni.
Sprawy, sprawy rodzinne, bo to mi się kojarzy z trudnymi sprawami. Idziemy.
Sprawy rodzinne, ale jest tam jakaś ogólnie ten? Sprawy rodzinne.
Wróć do Maxa i Kelly, przekaż im nowiny. Albo pukając do nieba bram.
O, musimy tu wrócić.
<laughs>
Fajnie. <laughs>
Coś mnie...
Jej, widzicie, znalazłem wam...
A, to jest ten, co ten mąż chciał, żeby, że zginął. Dobra, to zginął.
Maczetę mam! Coś...
Tak, ma maczetę też.
Gdzie znajduję wam misję?
Maceta, dawaj maczetę.
Mm. Na A.
O, Sero znajduje nam misję.
<laughs>
Promyk nadziei. Pukając do nieba bram. To mi się podoba.
Pukając do niej. Wszystkie to są misje, które, gdzie musimy jechać na ten.
Na latarnię.
Na latarnię.
Ale o ile się nie mylę, to ja już to wszystko mam porobione, ale dobra.
Ojeju, uspokój się, wsiadaj.
Ale to na jaki mamy teraz włączyć?
Na latarnię.
Weźcie to auto, bo jest najmniej rozbite. No nie, nie, nie jadę.
Może pojedziemy na trzy, każdy swoim.
Nie jadę.
Każdy tym, czym przyjechał, o tak.
<laughs> Ale patrz, ja go biję w szybę i mu nic. I mu nic. W ogóle...
Jedziemy na trzy samochody, Need for Speed.
Tak, kto pierwszy, ten lepszy.
Undercover. <laughs>
Tak, no z Undercover mi wyjechał tu.
Chciałbyś gdzieś wjechać?
No panie, jedź.
<laughs> Nie. O dobra, chodź, dogonimy go. Zawsze mi się podobała ta reklama, jak się stąd wyjeżdża.
Też, też zwróciliśmy na nią uwagę.
No wszystkim się podoba ta reklama. Ciężko, żeby się nie podobała, szczerze mówiąc.
No.
Wiesz, ja mogę troszkę oceniać.
Jeju, z drogi.
Bo wiesz, mam taki profit, że
Dobra, ja już jestem na drugiej pozycji, proszę państwa.
jest mi łatwiej.
Zaraz będę pierwszy, dogonię.
Ja mam więcej skorów za zabitych zombie. Haha.
A co mnie to interesuje?
Grałeś może w taką grę Blur?
Grałem w taką grę Blur.
Fajna. Tam była taka
Czy ja wiem? No znudziła mi się po troszku.
fajna, jak, jak grasz na split ekranie z kolegą. Tak jak ja grałem.
Na split screenie, <laughs> split ekranie.
Split screen. Split screen. No, jeden kij. W każdym razie grałem tak z kolegą i jest taka jedna mapka, gdzieś taka zarąbista góra i po prostu jak się stamtąd zjeżdżało, to była rzeźnia.
Zajęte.
What the fuck? No co tu miało być w ogóle?
Zaparkowałem. Uważaj.
<laughs> Zaparkowałem.
Przyjechał Seromak i wszystko popsuł.
<laughs> Czemu?
Gdzie ja to wsadziłem do cholery?
Ja mówiłem, że z nim taka będzie gra.
Spokojnie. Bez nerwów.
Nothing I can do from here.
Chodźcie tutaj. Jak tam z czasem stoimy?
Teraz. Dobra, no jeszcze... Blue screeny! To to, co mi się dzisiaj rano zdarzyło. <laughs>
<laughs> Gra cię troluje.
Gra mnie troluje strasznie, jak tego nie znoszę.
We followed James to this lot. Marcus went to check.
Co to jest? Promyk nadziei. Znajdź Markusa i napraw transformatory zasilające latarnię morską. Poziom trudności średni, nagroda tysiąc dwieście i klucz nastawny.
I'll give her a shot. All right.
Mhm.
Ten koleś wygląda na zmęczonego. Dobra, mamy misję. Idziemy. Przestańcie tańczyć i chodźcie.
<laughs>
Wudu do wudu. Czekaj, muszę sobie zaznaczyć. Zadania. Która to jest? Eee, masz... Dobra.
Czemu on puszcza zielony dym z fajki?
Promyk nadziei.
Patrzcie się, puszcza zielony, tęczowy właściwie.
To jest nadal... Zamknij się.
Tęczowy dym z fajki, jej!
Sam jesteś tęczowy dym z fajki.
No, odsuń się do tego miejsca, gdzie ja jestem i patrz, tęczowy dym.
Pamiętajcie, że następna osoba, następny raz jak będziemy nakręcać, to ktoś z was musi zrobić konfę. Bo ja jak trzymam serwer, teoretycznie to mi się tu coś zamula ten Skype.
Dobra, będę pamiętał.
Tudzież musimy zmienić komunikator.
Tudzież możliwe, że ktoś inny też może postawić serwer.
Tudzież możliwe, że cię nie lubię, bo wyglądasz dziwnie.
<laughs>
Tudzież możliwe, że grasz kobietą.
I nie umiesz jeździć.
Nie. A to nie teraz.
Ja nie gram kobietą.
Ale to nie ja teraz jeżdżę, przypominam. Zaraz coś wyglebimy.
Mam nadzieję, że jak dołączy do nas kolejna postać, to weźmie kobietę.
TeamSpeak user.
Coś, coś tu nie poszło.
No bo to nie moje auto, ja nie jestem przyzwyczajony do tego auta. Ja wolałem swoje różowe.
To jest to samo, tylko inny kolor ma.
<laughs> Ja wolałem różowe.
A jakich broni używa tamta czwarta postać?
Jasne.
Nie mam zielonego pojęcia.
Eee... Ta kobieta?
Mhm.
No, no kobieta.
O, o, o.
Wysiada K.
Siadamy.
Ona chyba rzuca.
Ale to jakiś zombiak. Do tyłu jedź, jedź do tyłu. A, no dobra, wysiadłeś.
A ja się pytam,
Tak.
jak się rzuca broniami?
Prawy przycisk myszy.
Prawy przycisk myszy przytrzymaj.
Dzień dobry, co panu jest?
On ma dwa levele więcej i nie pamięta jak się rzuca broniami. Fajnie.
Boże, ja grałem w to chyba z rok temu, więc...
Nie broniami, tylko brońmi w ogóle. Przez was się źle uczę.
<laughs>
Przez was. Ej, ja uderzyłem w piłkę!
Język polski być trudna.
LOL!
O.
Uderzyłem w piłkę, a piłka znikła.
Ktoś krzyczy na nas, słyszycie?
<laughs> Piłkę mu kopię. Golfa! Jej.
This is Sparta!
No nie, zniszczyłem.
Pomocy! Jakiś gruby mnie bije.
Ciebie tylko jeden gruby, a mnie cztery zombie biją.
Jak to gdzieś ty poszła?
O, roztrzaskałem mu trochę.
Do misji. Sam czterech rozwaliłem.
O.
Cieniasy.
Cieniasy, sam jesteś cienias.
A masz, a masz, a masz.
Ja sobie na skały. Słabi jesteście.
Pociąłem ich wszystkich tam. Kradnie kasę ty w ogóle człowiekowi sprzed nosa.
Powinny być dzielone itemy, tak jak w tym, w Torchlightie dwójce.
Ti ta ta ti ti ta ta.
A trzeci dołącz na...
Coś tam zrobił, co musimy zrobić?
Idziemy dalej.
Nie wiem.
Dobra, jak z czasem?
Koniec.
Koniec, czyli teoretycznie musimy skończyć, ale jeszcze coś się z misją dzieje.
Coś się z misją dzieje.
Szybko, szybko, szybko biegniemy, teraz nie ma czasu.
dwadzieścia minut za szybko mija. Gdzie?
Ostatnio żeśmy zagięli czasoprzestrzeń i było trzydzieści minut, dwadzieścia minut.
<coughs> Tak. A najlepsze jest to, że kiedy mówiłem, że mija piętnaście minut, to minęło dwadzieścia minut.
Ta, ta.
<laughs>
Jeszcze mnie uderzyła menda, no najwidoczniej mi w tej grze nie idzie.
Idziemy dalej. No, o, o, o.
Jeszcze go kopnę, bo go nie lubię.
Cześć.
Kopnij go, ten w krzakach to się zawiesił.
<laughs> Ja tylko widziałem, jak takim ruchem e, tego bez, baseballisty, baseballisty wziąłeś go tak, no pół, nie, rugbysty, wziąłeś go, że ściął z nóg.
Posuwistym.
O, nie pykło.
Oni bardzo głośno krzyczą, a ja nim nic nie robię. Tylko odcinam głowę.
Wiecie co?
Co?
Motherfucker! Szwendacz, duży, umieśniony, wal się.
Zbir. To jest ten duży mnie <laughs> molestuje go.
Molestuję go. Nie.
Zbir jest dużym mieście.
Jest! A, pamiętam jak kiedyś żeśmy tu wjechali samochodem.
O! <laughs> Lol. Wiesz jak co my mądrego to zrobiliśmy? Ja chyba wjechałem, nie, ktoś tu wjechał. Ty Adrian czy Czesiek wjechał tu?
Ktoś wjechał samochodem, nie mogliśmy stąd wyjść.
Ktoś, ktoś tu wjechał samochodem.
Fuck! Uciekaj!
Bomba wybuchnie. Zaraz zombie się panu wejdzie.
To już naprawiliśmy?
Fakt. Tak.
Włączyłem. Włączyłem.
Czekaj, coś muszę... Macie jakieś pićku? A ja mam apteczkę. Dobra.
Włączyłem.
Yeah! Wróć do Markusa. Teraz musimy wrócić do tego gościa, co tam był.
Tu jest kamera.
Czekaj, tu jest Ratchet.
Tu zostawiliśmy auto.
Ratchet!
Co?
Mam ten, apteczkę chyba. Weź się nie, weź się nie ten.
Nie ruchaj się.
Mm.
Aha, bo...
Nie mogę, gracz jest zajęty.
A bo tu się trzeba było
Czekaj.
Wyjdź z tego menu.
leczyć.
No.
Użyj.
Dziękuję.
Pomogłem ci. Już ci lepiej?
O jest.
Za tak bardzo.
Tu zostawiliśmy autem.
Dobrze, że to nie jest taka symulacja i Ratchet okresu nie mamy.
A, a dobra, nie będę nic mówił.
Jezus.
Co to było?
<laughs> A nie będę nic mówił. Oni.
Przestań drzeć japę!
Bo ja...
Ale się drą.
Ja wypiłem w ogóle coś ten...
Strach.
Nie ten tego.
Złom. Co my tu jeszcze mamy? Mm. Klub?
Ja tam biegnę od razu tego gościa, bo nam czas się kończy.
No już dawno skończył się.
No właśnie.
To nie ja będę renderował.
No właśnie.
<laughs> I teraz morda tego murzyna z
Dlatego ja biegnę.
A, a, Adrian ten
afro.
Zmęczyłem się, moja postać nie może biec. A tutaj jest ten zalany krwią basen.
czasem.
Przyjechać wam jeszcze jedno auto przywieźć.
Będę cię wspierał duchowo.
Tu jakiś zombiak za mną jest, także uważajcie.
To jest fajny motyw z tym basenem.
A ten koleś tutaj stoi, ale ma życie.
All right, everything works. Go.
Uuu, jak kijem golfowym.
I'll stay here.
Dobra, musimy przekazać na ten info temu gościowi, więc już więcej się nie będzie działo. Idę zobaczyć, jak oni kogoś biją i tym ładnym obrazkiem skończymy. Okej, to był Dead Island, kolejny odcinek z Dead Island. To był Ratchet i Seroma, którzy w tym momencie molestują jakiegoś zombie.
Siema.
Ładnie się pożegnajcie jeszcze raz.
Dziękuję wszystkim za uwagę, dobranoc.
Trzymajcie się, pany.
No i Afgan, którego oczami teraz widzicie. Dzięki za uwagę i na razie.
Cześć.